Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, niech Pan obdarzy was swoim pokojem. W dolnej kaplicy kościoła Duc in Altum w Magdali, w Ziemi Świętej, w zasadzie w jej absydzie, znajduje się obraz, który, mam nadzieję, za chwilę będziemy mogli zobaczyć na ekranie i pomedytować po zakończeniu tej liturgii. Ten obraz jest dość specyficzny i nietypowy, bowiem nie widać na nim całych postaci, tylko ich stopy i jedną dłoń. O, pojawił się. Przedstawia ten obraz scenę uzdrowienia kobiety cierpiącej na krwotok z dzisiejszej Ewangelii. I autor obrazu stawia nas dosłownie u stóp Jezusa. Każdy z nas staje się dzisiaj świadkiem cudu, który dokonu-, którego dokonuje Jezus. I niezwykłe wrażenie robi punkt styku palca kobiety z płaszczem Jezusa. Autor w ten sposób chciał podkreślić i pokazać tę moc, która wyszła od Jezusa. Nie wiem, czy też tak macie, ale zawsze niesamowicie prowokuje i zawstydza mnie wiara owej kobiety z dzisiejszej Ewangelii. Bo zobaczmy, od dwunastu lat cierpi na upływ krwi. Przez Żydów uznana za nieczystą, wykluczona poza życie społeczne, poza życie religijne. dwanaście lat. Szuka pomocy u różnych, u różnych lekarzy, lecz nie dość, że ci jej nie pomogli, to jeszcze straciła cały dobytek i czuła się coraz gorzej. I właśnie w tej sytuacji, w tym kontekście swojego życia słyszy o Jezusie. Nie miała nic do stracenia. Jak wielka musiała być jej wiara, skoro powiedziała, żebym choć Jego płaszcza się dotknęła, a będę zdrowa. Jaki jest efekt jej głębokiej wiary? Całkowite uzdrowienie. Czy Jezusowi ta kobieta, bezimienna kobieta, była obojętna? W żadnym wypadku. Przecież w tym momencie Jezus idzie za Jairem, żeby uzdrowić jego córkę. Tam musiał być niesamowity tłok. Wielu ludzi musiało otaczać Jezusa. I w tym tłoku znalazła się ta jedna kobieta, która dotknęła Jezusa.
Jednak Jezus się zatrzymuje, odwraca i szuka jej. Marek pisze wyraźnie, że Jezus rozgląda się, żeby ją ujrzeć, żeby ją spotkać, żeby zobaczyć tę, która się go dotknęła, bo poczuł, że wyszła od niego moc. Siostro i bracie, Bóg wychodzi na spotkanie z człowiekiem, bo go kocha. Tak bardzo, że z miłości do każdego z nas oddał swoje życie na krzyżu, żeby nam udowodnić tę miłość. Jednak jaka jest moja odpowiedź na tę miłość? Wtedy, gdy z wiarą i z ufnością przychodzimy do Jezusa, On zaczyna działać w naszym życiu. I ta bezimienna kobieta z Ewangelii o tym się przekonała namacalnie. Czy potrafimy tak jak ona, z tak wielką wiarą, z taką ufnością przychodzić do Jezusa? Dobrze wiemy, że są takie sytuacje w naszym życiu, gdy możemy się poczuć jak ona. Kiedy ludzie zawiodą, kiedy wszystkie możliwości nam się wykończą i już nie wiemy, w którą stronę pójść, za który sznurek pociągnąć, stajemy w jakimś życiowym rozkroku i właśnie wtedy jest ten moment w tych sytuacjach, aby zwrócić się ku Bogu. Karmelitanka święta Teresa od Jezusa napisała kiedyś: niech nic cię nie niepokoi, niech nic cię nie przeraża. Wszystko mija, Bóg się nie zmienia. Cierpliwość osiąga wszystko. Temu, kto ma Boga, nie brakuje niczego. Bóg sam wystarcza. Siostry i bracia, jestem dzisiaj tutaj pośród was, aby podzielić się z wami radością z mojego czterotygodniowego kapłaństwa. I na początku tej mojej posługi w, w parafii chcę z wami podzielić się tym, co mam najcenniejszego, błogosławieństwem prymicyjnym. Dlatego po błogosławieństwie kończącym tę liturgię wyjdę tutaj do balasek i kto będzie chciał to błogosławieństwo przyjąć, serdecznie zapraszam. Będzie można się poczęstować obrazkami prymicyjnymi, jeszcze trochę mi zostało.
I warto pamiętać, że błogosławieństwo możemy przyjąć w jakiejkolwiek intencji, byleby była godziwa. I stąd warto w sobie wzbudzić jakąś konkretną intencję, w której chcę przyjąć to błogosławieństwo. To może być właśnie okazja, żeby tak jak ta niewiasta z Ewangelii podejść do Jezusa i powiedzieć: zobacz, z tym sobie nie radzę, na to i na tamto już nie mam siły, weź mi pomóż, bo bez Ciebie nie dam rady. Podejdźmy z wiarą i z ufnością do Jezusa, który chce dziś nas zauważyć w tłumie, tak jak tę kobietę z Ewangelii. Podejdźmy do Jezusa, który chce nas przytulić do swojego serca. Wreszcie podejdźmy do Jezusa, który chce działać w moim i w Twoim życiu. Bowiem, jak mówi psalmista, powierz Panu swą drogę i zaufaj Mu. On sam będzie działał.